Czy mieszkańcy wsi naprawdę mają wpływ na to, jak wygląda ich otoczenie? Czy głos społeczności lokalnej liczy się przy podejmowaniu decyzji przestrzennych? Na te pytania odpowiada projekt badawczy finansowany przez Narodowe Centrum Nauki w ramach konkursu SONATA. Projekt trwa od lipca 2022 roku i koncentruje się na mechanizmach oraz skutkach wpływu społeczności lokalnych na decyzje dotyczące przestrzeni pozamiejskiej. Ten film w skrócie przedstawia projekt badawczy realizowany w Instytucie Geografii i Przestrzennego Zagospodarowania PAN. To tutaj, gdzie pytania spotykają się z metodami, a odpowiedzi kształtują nasz świat. Badania analizują, w jaki sposób lokalne społeczności próbują wpływać na decyzje władz i inwestorów, czy to poprzez uwagi do planów miejscowych, akcje protestacyjne, czy udział w konsultacjach społecznych. Zespół bada także, czy skuteczność tych działań różni się w zależności od regionu, od obszarów aktywnych społecznie po tereny słabiej zorganizowane. Ważną rolę odgrywa tu tak zwana wiedza potoczna mieszkańców, której wpływ na decyzje przestrzenne bywa niedoceniany. Więcej informacji o projekcie, jego wynikach oraz powiązanych publikacjach naukowych można znaleźć na stronie internetowej naszego Instytutu. Serdecznie zapraszamy.